Ziomki, z tej strony Psycho-Pk i nagrywamy dzisiaj Margonem Mini Beta. Wchodzimy Margonem Mini Beta i tak, mamy tutaj wszystkie moje postacie na Margonem. Na razie mało ich. Po pierwsze stworzyłem wczoraj, znaczy zmieniłem wczoraj profesję. Arcymaguś to był mag, a teraz jest tancerz ostrzy. To jest dobra. Idziemy na psychodycho pierw wybić ten, ja tak myślę. A nie, na psychodycho nie mam rzeczy, bo są w depo. W sumie wybijemy tylko na arcymagusiu, bo na arcymagusiu mam... Bardziej mi zależy na arcymagusiu, żeby bić level. No bo tak, o, mam takiego. Jak ciekawi widzicie was, co stąd to jest z... Odzyskałem to, ponieważ zostało zniszczone i ktoś mi coś przysłał na pocztę i co, co to jest? Aukcjoner, zwój do Andarum, zwój do Andarum i zwój do Andarum. Dobra, nie patrzcie, bo to, to jest tym grafikiem klanu i ja muszę mieć te opcje wszystko w poczcie. Ciekawi was, co to jest. To są respy Dominy Eklesji. Też jest Dominy Eklesji. Tylko tutaj się... Dobra, więc tak. Idziemy na walkę. Tradycyjne do olbrzymów, grota olbrzymów. Że to jest pięćdziesiąt sześć sześć zero. To ja i tak tam pójdę. Bo tam też mi łatwiej grać. Easy na auto. Easy peasy, może teraz nawet będzie kolejny level. O, bym się cieszył. Tak, no to jedziemy z tym koksem. Dobra, odcinek nie będzie jakiś dzisiaj długi. Tu nie mamy poty, bo mam znajomości, to mi kupują, a ja im kasę oddaję. Pozdrawiam w tym odcinku Krystian Cecha. Jego kanał na pewno znajdziecie, jak wpiszecie Krystian Brzycy i H. Krystian Cecha. Inaczej. Dobra, mam sześćdziesiąt osiem procent. Expa. Ekspowiska. Oj, przez przypadek mi się klikło. Auto. Jedziemy dalej. Ły. O, myślałem, się lagło, bo nagrywam e, Mobizenem teraz, żeby wam nagrać najlepsze Pro Elo. Jeszcze trzydzieści procent i kolejny level to jakoś nie będzie problemu. Auto. No, błyskiem będę bił, co tam. Lagło się przez chwilę.
Na loty nawet nie patrzę, potem się zobaczy jak dednę albo po prostu lek. Albo śmieci będę musiał sprzedać. Mam miejsce w ekwipunku dwadzieścia dziewięć, więc kurde nie chcę tego. Piszcie, czy chcecie miksy herosów E dwa. Myślę, że dzisiaj będzie jeszcze miks E dwa. Też nie wiem. Nie wiem, czy będzie. Dobra, idziemy z końcem staminy. Jeszcze dziewięć staminy, więc dużo nie mam. Konto na... Ja w tym czasie gram na świecie Nomada. pięćdziesiąty pierwszy tancerz. Więc tak. Ja na Nomadzie właśnie przez tą aplikację można stworzyć postać albo nawet konto. Da się konto stworzyć. Tak. Dobra, siedemdziesiąt siedem procent, więc dobijemy do osiemdziesięciu. No, dobijemy do osiemdziesięciu. Dobijemy, tak myślę. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Pik. Myślę, że będzie, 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 będzie jeden. Nie będzie. Chyba, żeby zaraz trójka wbiła. Dwójka Vermontów nie ma osiemdziesiąt procent. Przykro. Ale tylko to jest dobra. Zakończ. Plecak i tyle śmieci. Karma biłem. Lotło to. I lotły runki. Mam trzysta siedemdziesiąt pięć. I potem mi niepotrzebne. Wszystko usuwam. Bo hajsiwo się przyda. O, siedemset k. Jak łatwo zdobyć hajsy. Dobra, to mogę już sprzedać, bo są trzy. Dobra, i jeszcze jedną rzecz bym chciał wam w tym odcinku pokazać. To jestem ja, tam z kolegami, z koleżankami. Chcesz pozdro, jak to oglądacie. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Na pewno H P i M H. M C H. Ła, ła, ła. Najlepsza pro elo gra według mnie. Na telefon taka, jak ci się nudzi, chcesz się rozruszać. Ta gra zwie się PianoTiles. S, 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 PianoTiles. P I A N O Tiles. Bardzo ciekawa gra. Polecam wszystkim, którzy mnie oglądają. Bardzo polecam tę grę. Słuchajcie, wciszę wam to trochę. Widzę, że wam laguje. I żeby wam... Oj, chyba mi się zepsuł. Czekajcie. Dzwonek powiadomienie. Dobra, to ja się nie odzywam. Możecie widzieć, jak gram. Trochę leży.
Play. Mam straszne lagi. Co z tym fantem zrobić? Halo, lagi. To chyba nie pogramy sobie dzisiaj w PianoTiles. No nie. Channel. Dobra, no to nie pogramy sobie dzisiaj. Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się film spodobał. Dajcie lajka, suba. Ja pozdrawiam. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.